250 osób z całej Polski, mamy kolegów z Niemiec, mamy kolegów z Czech, więc wydarzenie międzynarodowe. 21 pojazdów historycznych, praktycznie wszystkie oryginalne. Czołg T-34, największa atrakcja, kto był w zeszłym roku, na pewno liczy na więcej, my również. Mamy motocykle niemieckie, artylerię, zwłaszcza tą używaną przez stronę polską. Wszystkie rodzaje dział, które były wykorzystywane w boju o Kołobrzeg, dziś na plaży można obejrzeć w akcji. Ćwierć tysiąca ludzi, pasjonatów, dla których ta historia nasza kołobrzeska jest ważna, bo to tutaj w pewnym sensie kończył się szlak bojowy dla wielu jednostek, które szły szlakiem Krzywoustego, ale także był to początek bardzo, bardzo ciekawej historii Kołobrzegu, tej powojennej naszej. To są nasi najwięksi cenzorzy, robimy to też dla nich.
Że ta strefa za taśmami jest dostępna, to jesteście w błędzie.
To jest nasz hołd pasjonatów historii złożony tym, którzy przelewali krew tutaj nad Bałtykiem.
Kimkolwiek jesteś, słowiańska duszo, kimkolwiek jesteś, cywilu,